Witam wszystkich ciepło i serdecznie z tej strony, zgadnijcie kto? No, z tej strony MiqT. Mam dla was bitwę, tym razem komentowaną z serii Bitwy Widzów Double. Tym razem Pazur podesłał mi dwie bitwy na Panterce. To jest siódmy tier niemieckich medów. Postanowiłem z tego zrobić jeden wielki filmik, więc będziecie mieli najpierw jedną bitwę z komentarzem, krótkim opisem, potem drugą bitwę od razu z komentarzem i opisem. Zaczynamy od pierwszej. Pazur jest tutaj na topce, na szczęście jest jako trzeci od góry. Jak mówiłem, jedzie Panterką siódmym tierem medów niemieckich z tej starej jeszcze linii. Zamontowane działo 7,5 cm Kampfwagen Kanone. Tutaj pierwsze przycelowanie w ISA. No troszeczkę się pobujał na tej hałdzie gruzu, plus ten pancer też nie bardzo mu daje dojść do słowa. To może szybko, zanim tu będą się chłopaki przepychać. Powiem to jeszcze, dokończę tę informację o dziale. 135 średnich uszkodzeń na 198 penetracji, na goldzie penetracja wzrasta do 244 i haeki, których Pazur nie wozi, to jest 175 uszkodzeń na 38 penetracji, więc jak na siódme tiery wiele tutaj Pazur działać nie może. Tutaj dostaje już pierwszy strzał od M4A3E2. Z haeków niestety tutaj weszło ze zniszczeniem wizjera oraz zabiciem, powiedzmy, albo uszkodzeniem, zranieniem dowódcy. Podejrzewam, znając Pazura, tutaj już niezłe joby już puścił na tych gości, którzy mu się tutaj pchają wszyscy. Zobaczcie, co tu się dzieje, jak ten syf walczy razem z tym tygrysem. Tutaj to znowu przepychanka straszna, nie wiem, co tu się dzieje. Tutaj Pazur próbował trafić tego T25 na 2, ale Istmo wjechał pod lufę, dostaje od razu strzał za karę. Straszny bałagan, straszny chaos tu się dzieje. Pazur widocznie nie może się za bardzo odnaleźć, a przynajmniej próbuje, ale przez jego współtowarzyszy ciężko mu to wychodzi. Teraz kombinuje, co może zrobić dalej. Nie może nigdzie pojechać, bo gdzie się nie ruszy, zaraz ktoś zajedzie <laughs> drogę. I ciężko mu coś wykombinować. Ewidentnie widzę, że próbuje coś skombinować, ale nie idzie mu to, więc postanowił teraz się wycofać. Zobaczył Tigera pierwszego, który tam się tłukł z naszym T34 85 i go właśnie rozwalił. Arta też już daje dyla na dół. Teraz Tiger zobaczył Pazura, tam będzie wymiana ogniem. Wtedy sidescrape na tym czołgu niewiele da, ponieważ 40 mm z boku to nie jest zbyt duża ochrona. Widzi, tutaj ma trzech przeciwników aż pod sobą Pazur. Cały czas jednak dinguje coś od tego Tigera. Próbował jeszcze na gąskę wrzucić tego Hellcata, ale nie zdążył. Teraz zdążył za to tego Tigera uwięzić. Teraz będzie go pompował, podejrzewam. Zobaczcie, przeładowanie 4,4 sekundy. Nie da możliwości temu Tigrowi nic zrobić. Pazur praktycznie go wypompował do zera. Jeszcze zostaje ten Hellcacik oraz po drugiej stronie jeszcze jeden Tedek, który właśnie się wspina z tyłu za Pazurem na górkę i plus jeszcze Is. Więc teraz Pazur musi coś szybko wykombinować, bo będzie miał problemy. Wyjeżdża na tego Hellcata, postanowił zebrać bułę, ale to lepsze zebrać od Hellcata niż od Isa. Więc teraz będzie walka z tym Hellcacikiem. Lekkie skontowanie, gdzie Hellcat się też odbija, więc jeżeli gracz nie jest wprawiony w walce, to będzie się odbijał od tej panterki. Jednak te 85 cm z przodu, 40 z boku, jak mówiłem, 40 z tyłu. Dobrze skontowane, faktycznie tu się poprawiam, coś potrafi zdziałać, ale nie zawsze i to bardzo tutaj miał Pazur dużo szczęścia, że trafił na totalnych głąbów. Teraz walka z kolejnym TD-kiem, przycelowanie bardzo ładnie w stronę garnka, niestety losowanie dosyć, no w sumie wysokie jak to działko. Teraz Isek boczkiem, strzał w wieżę, ładnie dostał, a T25AT już raczej się nie pokaże, boi się wyjechać na tym ogrysku. Pazur korzysta z chwili w spokoju, wycofuje się. Zobaczcie, już dostał 11 razy. Teraz, znając Pazura, widzę właśnie, już się przemierza do tej górki, zjeżdża na dolną część tej mapy i będzie objeżdżał właśnie teraz tego T25AT, który chyba też postanowił wyjechać na Pazura. Dokładnie też chciał wjechać z drugiej strony. Niestety teraz jeszcze zrobił najgorsze, co mógł zrobić, i obrócił się bokiem. Pazur go dobija, dostaje w gąski, ale od razu je naprawia. Widzicie, szybka naprawa, drużyna w miarę podszkolona. Teraz na szczęście się odbija od KW, znaczy KW od niego. Trafienie teraz w tył, zdjęcie gąsek, KW nie ma jak uciec. Wystawia tyłek, z czego Pazur bezczelnie korzysta. Tłucze go jak może, KW próbuje uciec. No ale cóż mu doda, teraz niestety trochę pociskiem zniosło. Trafienie na przełomie tej gąski i kadłuba. Kolejne trafienie już teraz weszło, tym razem znowu weszło, KW znowu się odbija. Widzicie, już 15 strzałów weszło w Pazura i tylko parę tylko go spenetrowało, więc a czy zadało obrażenia. Już teraz jedziemy dobić tego kawulca, on już praktycznie chyba nie ma kierowca, ani silnika. Teraz Pazur bardzo ładnie go wyczaił tutaj w okienku. Dobicie, ślicznie załatwiony ten ciężki czołg rosyjski. Jedziemy dalej. Is tutaj się próbuje mierzyć z tymi dwoma medami. Pazur próbuje uratować swojego kolegę po fachu. Dobijamy lufy bardzo ładnie. T34-85 schodzi. Teraz czas na tego M4AE2.
A3, E2, kolejny strzał, szybki row dał przewagę Pazurowi, pozwolił go zdjąć. Kolejny frag na koncie Pazura, już jest Top Gun, 2,5 tysiąca obrażeń, jeszcze zostało tutaj prawie na pół HP Is, teraz wyczaił Pazura, trzeba szybko uciekać, żeby nasz potężny ból nie dostać, na szczęście Is nie trafia, teraz nie ma co wywołać wilka z lasu, jeszcze szybkie trafienie, próba i ucieczka od razu za tą górkę, żeby Is nie mógł nas trafić. Teraz obraca głowę na naszego Isa, to jest jego błędem. Pazur teraz myślał, czy strzelić w gąski, czy w wieżę. Postanowił strzelać w wieżę, żeby już go wykończyć. I będzie ostatni strzał w dół wieży, w dół kadłuba, bardzo ładnie. Zostaje tylko Lux, baza jest kapowana przez naszego zawodnika. 14 do 11, pewne zwycięstwo, jak Panzer czwarty chyba już wykończy tego Luxa. Podejrzewam, żeby już był spokój. Teraz nie wiem, co ten Is chciał zrobić, chyba specjalnie wjechał w Pazura, dlatego że temu zabrał fraga. No cóż, panie Is, trzeba się nauczyć dobrze grać. Koniec bitwy. Teraz wam pokażę kolejną bitewkę, a na końcu zobaczymy podsumowanie obu. Tak zrobimy, ok. To zapraszam was na kolejną bitwę w wykonaniu Pazura i jego Pantery. A oto kolejna bitwa w wykonaniu naszego bohatera Pazura na jego Panterce. Jak mówiłem wcześniej, staty, już nie będę się powtarzał. Pazur tym razem znowu jest na topie, dla odmiany, ale tym razem jest na topie topie, czyli jest najwyższym tierem, najwyższym czołgiem w drużynie, powiedzmy, kolokwialnie mówiąc, najwyższym czołgiem. Jedzie od razu przed siebie, tutaj byłoby małe zderzenie z T25 na 2. Na szczęście panowie wyhamowali w porę i było się bez ofiar. Tutaj już strzał na wiwat od naszego T4, T34, to tam było? Coś. Nieważne, T41. Dobra, Pazur się tutaj usadawia przy bazie. No to w sumie ciekawy wybór, ponieważ pewnie większość z Was od razu by poleciała gdzieś albo na lewo, albo na prawo. Zobaczycie, że to jest bitwa spotkaniowa, baza jest po lewej. Pazur przymierza tutaj w pierwszy cel, jaki się pojawi w ogóle w tym lasku. I będzie miał możliwość go rozwalenia. Zobaczycie też, że w przeciwnej drużynie jest też nawet bardzo dobry zawodnik, więc na poziomie Pazura. Reszta to same pomidorki, więc no będzie się działo, podejrzewam, tak naprawdę będzie bitwa dwóch graczy. Tutaj przymierzanie w AMX-a, niestety odbicie, to jest ciekawe. Szybki row, mam nadzieję, że Pazur go zdejmie. No nie zdążył, AMX AC46 zdejmuje swojego brata z Francji, skaucika, ale pojawia się KW1S, który może trochę tutaj HP stracić na rzecz Pazura. Pierwsze trafienie za 127, kolejny strzał także wchodzi.
Pazur tutaj wali na ślepo, wiedział, że ten is tam stoi. Jeszcze może spróbuję jeden, bo ten is był na gąskach, więc warto próbować. Tutaj już poszły strzały, podejrzewam, że tego piździka, który się kręci dookoła Pazura, teraz by się przypadałoby troszeczkę się wycofać, żeby głupio nie oberwać. Pazur leci od razu w las. Drzewa dadzą mu lekką osłonę i będzie miał przestrzał na tych panów, którzy będą z tyłu. Piździk bardzo ładnie świeci. 59 16. Las wydaje się na razie pusty, po lewej są największe siły wroga. Wszystkie ciężkie czołgi poleciały właśnie na tą stronę, w stronę bazy neutralnej. Pazur próbuje coś tutaj wyjechać i mieć przestrzał na tych urwi połciów. Jest i KW1S zdjęty na strzał. Czy będzie kolejny frag na koncie Pazura z kolei? Nie, ten się odbija. T25 dokańcza tego Ruska. Teraz strzał w Pancera 38A schodzi. Jest i francuski TEDek. Strzał najpierw w przednie kółko, ale chyba ma za mały kaliber Pazur, żeby tą gąskę zdjąć. Teraz strzał w dolną płytę, nadal się nie świeci. No tutaj będzie walka dosyć z nerwów. Kolejny strzał. Te TEDeki w ogóle nie zwracają uwagi na Pazura. Widzicie, nie może zdjąć cały czas tej gąski. Pojawia się też Churchill, Churchill 7. Nie wiem, czy to jest ten lepszy gracz, czy ten gorszy. Podejrzewam, że ten gorszy, bo ten lepszy już pewnie tam się walczy pod bazą i próbuje coś tam zdziałać. Teraz Pazurowi znikają wszystkie cele z radaru. Czeka, aż coś się zaświeci, pojawiają się z powrotem. Strzał w przód tego Churchilla, nie, jednak się przerzucił na tego AC20, AC46 i dobrze, też trzeba będzie go dobić. Jeszcze się elegancko boczkiem ustawił. Kolejny frag na koncie Pazura. Isu zdążyło się schować, znaczy Su, przepraszam, ale co z tego, skoro się pojawia ten Churchill i właśnie schodzi, kończy grę. Jak mówiłem, to był ten słabszy, jeśli chodzi o statystyki. Jest i Isu, teraz Pazur próbuje znaleźć ten przestrzał, te drzewa skutecznie zasłaniają mu te wraki. I teraz nie wie dokładnie, gdzie może strzelić. Teraz strzelił na pałę, liczył, że może trafi. Teraz po lewej się pojawia ten KW1S, który wcześniej zdingował się od Pazura. Teraz chyba już nie będzie miał szansy się zdingować, a jednak znowu odbija kulę Pazura, aż dawno powinien wrócić do garażu. Już Pazur nie strzelał na pałę, postanowił oszczędzać amunicję. Znowu się pojawia ten sporcik, no teraz dam mu szkołę. KW1 wykańcza tego sporcika. Pazur też swoje dołożył. Jedziemy do przodu, tam zostaje tylko to Su-152. Jest i na ogryzku, no właśnie Pazur nawet nie miał szansy go dobić. 59-16 zdejmuje ten radziecki czołg i jedziemy dalej. Czterech przeciwników jeszcze do zabicia. Ten najgorszy już zszedł. Zdążył jednak zabrać trzech naszych czy współtowarzyszy. Jeden Z przyjaznych czołgów zaczyna kapować bazę i w jego kierunku od razu się zwrócił się AMX A46, od razu zdejmuje tego kapa, ale sam obrywa potężne baty od czołgów, które stoją przed nim. Zdąża jeszcze jednak rozwalić tego AT7. Magic tuż mu wtóruje za plecami, ale raczej długo nie pożyje. Ten z KW1 Sport przymierza się do tego Magica, ale chyba go nie widzi. A wątpię, żeby te T43 tak łatwo wyjechało i dało się strzelić w bok. Teraz nasz piździk zaświetla wszystkie czołgi praktycznie, jakie zostały, oprócz jednego. Nie wiem, gdzie jest ten jeszcze jeden czołg. Tutaj teraz będzie strzał w tego Magica. Na szczęście, albo szczęście w nieszczęściu, że Pazur nie trafia naszego piździka. Ten z kolei T40 odbija i przepłaca to odbicie życiem. Pazur bez litości wykańcza tego meda. Jest i po prawej stronie T25-2 zadaje strzał Pazurowi. Ten niestety nie udaje mu się trafić tego hamburgera, ale już chłopaki z tyłu nadgryźli go ostro. Pełna T-150 leci właśnie w stronę naszego bohatera. Z góry jeszcze leci na niego AMX. Niestety nie trafienie w gąskę się nie udało. Ten na szczęście pudłuje. Strzał teraz w wizjer. T-150 się odbija od naszej panterki. Boże, co tu się dzieje? Szybki strzał. Znowu teraz trafienie od AMX-a, od T-25-2 zdejmuje magazyn amunicji Pazurowi. Niestety ten go szybko naprawia. Jeszcze znowu strzał w tego Francuzika. Pamiętajmy, po prawej cały czas ten hamburger ma strzał na naszego bohatera. Podjechanie, wykorzystanie obniżenia działa, strzał. Troszeczkę za nisko, niestety ten pocisk poleciał, ale na szczęście AMX nie trafia. <laughs> Jakie emocje, teraz T-150 trafia w Pazura, ten próbuje wjechać, znaleźć ten włas wizjer tego Francuza, zdejmuje go szybko. T-150 znowu się odbija, teraz strzał, niestety poszło w jarzmo działa, ten hamburger po prawej cały czas pewnie mierzy w Pazura, strzał w przód tej T-150, ta dostaje potężny bat od Pazura, sama się odbija, Pazur wykańcza ją bezlitośnie i teraz pora na tego TDK amerykańskiego, który siedzi z tyłu za plecami właśnie Pazura, jest schowany za górką, więc nie tak łatwo będzie go trafić. Pazur się nie ceregieli, prosto po niego jedzie, ma sporo HP, może przyjąć ten jeden strzał od tego pomidora, wtóruje mu VK, wtóruje mu AMX, no i nasz plus jeszcze KW1S. Teraz zobaczymy, gdzie ten hamburger biedny, skitrany siedzi w tym dołku, wie, że to już jego pora. Teraz czy będzie Pazura strzał? Tak, dokładnie zdobywa tego fraga. Udało się rozwalić ten ostatni czołg, a konkurencja była spora. <laughs> O Jezu, co za emocje. Dzięki serdeczne, Pazur, za te dwie bitewki. Zobaczmy teraz, co Pazur zdziałał w tych bitwach, więc podsumowanie podwójne na koniec.
Przed Wami wyniki z pierwszej bitwy, jaką Pazur zagrał na mapie Himmelsdorf. Wbita masterka, dodatkowo Top Gun oraz High Caliber, brutto 33 837 kredytów, 1390 expa na bonusie, na czysto jest taki sam exp, więc widocznie była kolejna bitwa Pazura. Zobaczcie, Pazur gra tutaj bez konta premium, więc exp dosyć bardzo wysoki. Ponad 3000 obrażeń na działku, które zadaje średnio 135, to no, można się czym pochwalić, jest się czym pochwalić. 7 przeciwników ubitych, stąd ten Top Gun. Na czysto 24 564 kredyty. Jak na grę bez konta premium i tak bardzo dobry wynik finansowy. Ważne, że się bitwa zwróciła. Zobaczmy, jak wyglądają wyniki z tej kolejnej bitwy. A to z kolei są wyniki z drugiej bitwy. Znowu wbita masterka, kolejna masterka <laughs> na tym czołgu. Radley-Walters, Top Gun oraz High Caliber, tym razem 29 tysięcy kredytów na bonusie, 3834 kredyty też właśnie na tym podwójnym chyba doświadczeniu, z tego co pamiętam, tego było na czysto 1278, to nawet więcej, 1278 expa na czysto, 8 przeciwników ubitych, więc rzutem na taśmę Pazur zdobył tego Radleya Waltersa. Prawie 3000 obrażeń na czołgu, który, jak przypominam, zadaje 135 średnich obrażeń. Bardzo fajny wynik. Na czysto 28 436 kredytów, więc zarobki nie są może wysokie, ale widać, gra istnie, iście w wysokim stylu. Dzięki, Pazur, za to double, który mi wysłałeś. Kolejne odcinki będę też przygotowywał, podejrzewam, też będzie parę z komentarzami, część będzie bez, z muzyczką, zależy, co będę miał pod ręką. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się także ciepło, cześć!